Nazywam się Janek i dziś jestem już starym człowiekiem, o drżących dłoniach i zmętniałej pamięci, ale wciąż potrafię cofnąć się w czasie i poczuć zapach mokrej ziemi w wiosce, w której się urodziłem, niedaleko Lublina. Byłem tylko chłopakiem ze wsi, synem rolników. Moje dzieciństwo było proste. Wstawałem wcześnie, aby pomagać ojcu przy koniach, matka piekła chleb w glinianym piecu, a moje siostry śpiewały ludowe piosenki nad rzeką, piorąc ubrania. Nie mieliśmy luksusu, ale mieliśmy godność i jedność. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że życie zmieni się tak brutalnie. Kiedy byłem nastolatkiem, marzyłem o tym, żeby pojechać do Warszawy, może studiować, albo nawet pójść w ślady dziadka, który był żołnierzem w dawnych wojnach. Ale w 1939 roku, gdy miałem 19 lat, rzeczywistość przyszła z hukiem. W radiu usłyszeliśmy o niemieckiej inwazji. Kilka dni później samoloty już latały nad naszym regionem, a świat, jaki znałem, zaczął się rozpadać. Ojciec próbował mnie chronić, mówił, że jestem za młody, ale we mnie narastało poczucie obowiązku. Kiedy wezwano chłopców z okolicy, aby się zgłosili, poszedłem. Zostawiłem matkę we łzach, ojca w milczeniu, a siostry tulące się do mnie, jakby to było ostatnie pożegnanie. Tego dnia przestałem być tylko synem i bratem. Stałem się żołnierzem, choć nie wiedziałem jeszcze, co to znaczy. Dostałem zużyty mundur, stary karabin i buty, które obcierały stopy. Szkolenie było prawie żadne. Prawda była taka, że rzucili chłopaków takich jak ja na pierwszą linię przeciwko wrogowi, o wiele silniejszemu i lepiej przygotowanemu. Pamiętam ogłuszający ryk niemieckich bombowców i kurz unoszący się, gdy czołgi ruszały naprzód. My z ardzewiałymi karabinami wyglądaliśmy jak mrówki próbujące walczyć z olbrzymami. Pierwsza walka była pod Warszawą. Leżeliśmy w płytkich okopach, gdy Niemcy szli naprzód. Strach był tak silny, że trzęsły mi się ręce, ale nie było wyboru. Wystrzeliłem, nawet dobrze nie celując. Widziałem kolegów padających obok mnie, wołających swoje matki. Wtedy zrozumiałem, że wojna to nie chwała, ale ból i ofiara. Mimo to broniliśmy się jak mogliśmy. W sercach mieliśmy odwagę, ale wróg był bezlitosny. Gdy Warszawa upadła, poczułem, że świat zawalił się na nowo. Nasz kraj był okupowany, a wolność skradziona. Nie mogłem tego zaakceptować. Niektórzy żołnierze trafili do niewoli, inni jak ja uciekli. Wróciłem na kilka dni do wioski, ale wiedziałem, że nie mogę tam zostać. Niemcy kontrolowali wszystko. Widziałem sąsiadów wywożonych, księży aresztowanych. Słyszałem nocą strzały. Było jasne, że nie mogę siedzieć bezczynnie. Usłyszałem o ruchu oporu i wiedziałem, że to moja droga. Dołączenie do podziemia było jak narodziny na nowo.
Nie byliśmy już żołnierzami w mundurach, ale chłopami, studentami, a nawet księżmi, którzy razem walczyli za Polskę w tajemnicy. Zostałem łącznikiem, nosiłem ukryte dokumenty, czasem w chlebie, czasem pod ubraniem, przemierzając lasy i wioski pełne niemieckich patroli. Groziła mi śmierć na każdym kroku. Nieraz brałem udział w zasadzkach. Czekaliśmy w ciszy na leśnej drodze, a kiedy przejeżdżał niemiecki samochód, otwieraliśmy ogień i uciekaliśmy w ciemność. Serce waliło jak szalone. Potem kryliśmy się całymi dniami, jedząc byle co i śpiąc na zimnej ziemi. Ale każda taka mała wygrana dodawała nam sił. Pamiętam, jak uwolniliśmy więźniów z pociągu. Ich wychudzone twarze mam przed oczami do dziś. Płakali, całowali nam ręce i mówili: daliście nam życie. To były chwile, które dawały sens wszystkiemu, ale opór miał swoją cenę. Traciłem przyjaciół, wielu z nich było młodszych ode mnie. Byłem świadkiem zdrady, widziałem egzekucję na oczach całej wioski. Każde wspomnienie o matce bolało mnie, bo wiedziałem, że nie mogę do niej wrócić. A jednak szedłem dalej, bo wiedziałem, że wolność nie przyjdzie sama. Lata mijały wśród strzałów, ucieczek i nadziei. Gdy wreszcie wojna się skończyła w 1945 roku, nie byłem już tym samym chłopakiem, który opuścił wieś. Byłem mężczyzną pełnym blizn, wielu niewidocznych. Polska była zrujnowana, nasze miasta obrócone w gruzy, a naród naznaczony cierpieniem. Wróciłem do domu ze ściśniętym sercem. Moja matka postarzała się o dekady. Ojciec wyglądał na załamanego, a siostry były już dorosłymi kobietami. Jedna z nich straciła męża na wojnie. Próbowaliśmy zacząć wszystko od nowa, orać ziemię, sadzić zboże, uśmiechać się mimo bólu w środku. Ale wojna nigdy się we mnie nie skończyła. Śniłem o wybuchach, budziłem się zlany potem. Słyszałem krzyki, których już dawno nie było, a jednak czułem dumę. Wiedziałem, że nasza walka nie poszła na marne. Ruch oporu pokazał światu, że Polacy się nie poddają. Patrzyłem w oczy dzieci w wiosce i myślałem, wy będziecie dorastać w kraju, który nigdy nie zapomni, jaką cenę zapłaciliśmy. Dziś, kiedy jestem już stary, patrzę wstecz i zastanawiam się, jak 19-letni chłopak mógł przeżyć to wszystko. Może to była łaska Boga, może zwykłe szczęście, a może upór, by nie zginąć. Niosę w sobie twarze tych, którzy polegli, ale noszę też nadzieję, która nigdy nas nie opuściła. Wojna uczy jednego, niszczy wszystko, domy, marzenia, rodziny, ale nie jest w stanie zniszczyć woli życia i odwagi do walki o to, co słuszne. Ludzie czasem pytają, czy żałuję. Odpowiadam, że nie. Zrobiłbym to znowu, bo wolność mojej ziemi, mojej rodziny i mojego narodu jest warta więcej niż życie. Kiedy teraz powoli chodzę ulicami spokojnej wioski, czuję, że każdy mój krok to także krok moich towarzyszy, którzy nie wrócili.
Mówię młodym, walczcie zawsze o godność, nigdy nie przyjmujcie niesprawiedliwości. Wolność nie jest prezentem, to zdobycz. I tak żyję dalej, stary weteran, ale z sercem pełnym wspomnień. Bo historia mojego życia to także historia Polski, zrodzona z bólu, ale też z odwagi, wiary i nadziei.